Moja córka powiedziała: nie jestem twoim bankiem. Udałem bankructwo i skreśliłem ją z testamentu. Stanisław Kowalski, sześćdziesięcioośmioletni emerytowany inżynier z Krakowa, nigdy nie sądził, że słowa własnej córki mogą ranić bardziej niż wszystkie przeciwności losu, które przeszedł w swoim długim życiu. Po czterdziestu latach ciężkiej pracy w hucie stali, budując imperium rodzinne od podstaw, stał się świadkiem bolesnej prawdy o tym, kim naprawdę są najbliżsi mu ludzie. Historia rozpoczyna się w grudniowy poranek, kiedy śnieg delikatnie okrywał brukowane uliczki starego Krakowa. Stanisław siedział w swojej skromnej kuchni w kamienicy przy ulicy Floriańskiej, popijając kawę i przeglądając rachunki. Mimo swojego majątku, zawsze prowadził skromne życie, oszczędzając każdy grosz dla przyszłości rodziny. Telefon zadzwonił o ósmej rano. To była Magdalena, jego jedyna córka, która przeprowadziła się do Warszawy dziesięć lat temu, by robić karierę w korporacji. Tato, mam problem, zaczęła bez żadnych uprzejmości. Potrzebuję pięćdziesiąt tysięcy złotych na inwestycje. To pilne. Stanisław odłożył filiżankę. W ostatnich miesiącach Magdalena dzwoniła tylko wtedy, gdy potrzebowała pieniędzy. Nigdy nie pytała o jego zdrowie, nie odwiedzała go, nawet na święta. Magdaleno, córeczko, ostatnio miałem duże wydatki na remont dachu i nową instalację grzewczą. Czy nie mogłabyś poczekać kilka miesięcy? Cisza. Potem wybuch złości, który przebił przez słuchawkę jak nóż. Słuchaj, tato. Nie jestem twoim bankiem, ale ty też nie jesteś moim. Jeśli nie możesz mi pomóc, to znajdę kogoś, kto może. Mam ważniejsze rzeczy do roboty niż słuchanie twoich wymówek. Połączenie zostało przerwane. Stanisław siedział w milczeniu, trzymając telefon w drżącej dłoni. Słowa córki odbijały się echem w jego głowie. Nie jestem twoim bankiem. Przez czterdzieści lat pracował po szesnaście godzin dziennie, żeby dać jej najlepsze wykształcenie, opłacać prywatne szkoły, studia za granicą. Wszystko po to, żeby usłyszeć, że nie jest jej bankiem. W tym momencie coś w nim pękło. Nie złość, ale głęboki smutek i rozczarowanie. Przygarnął się płaszczem i wyszedł na mroźny krakowski poranek. Kamienne uliczki były śliskie od śniegu, ale on szedł pewnym krokiem w kierunku rynku głównego. Potrzebował czasu na przemyślenie. Mijał sukiennice, gdzie turyści robili zdjęcia, a lokalni sprzedawcy oferowali gorące oscypki. Życie toczyło się dalej, ale dla Stanisława świat się zatrzymał.
Usiadł na ławce naprzeciwko kościoła Ma i patrzył na jego gotyckie wieże. Czy wszystko w porządku, panie Stanisławie? Zapytała pani Weronika, jego sąsiadka, która akurat przechodziła z zakupami. Wszystko w porządku, pani Weroniu. Tylko myślę o przyszłości. Kiedy wrócił do domu, siedział przy kuchennym stole do późnej nocy, planując coś, co miało na zawsze zmienić jego życie. Następnego dnia zadzwonił do swojego prawnika i bankiera. Plan był prosty, ale skuteczny. Jeśli Magdalena chce traktować go jak bank, to niech pozna, co się dzieje, gdy bank upada. Czy chcesz zobaczyć, jak rozegra się ta bolesna historia? Zostań z nami i skomentuj, co myślisz o reakcji Stanisława. Czy jego plan jest uzasadniony? Tydzień później Stanisław wprowadził swój plan w życie. Zadzwonił do wszystkich swoich dzieci i znajomych, do Magdaleny, do swojego syna Piotra mieszkającego w Gdańsku, do brata Janusza z Wrocławia. Zbankrutowałem, powiedział drżącym głosem do każdego z nich. Inwestycja w papiery wartościowe, wszystko przepadło. Zostały mi tylko długi. Reakcje były różne, ale żadna nie zaskoczyła go tak bardzo jak to, co usłyszał od Magdaleny. Tato, sorry, ale nie mogę ci pomóc. Sama mam kredyt hipoteczny. Może sprzedasz mieszkanie i przeprowadzisz się do domu opieki. Tam będzie ci taniej. Dom opieki. Córka, dla której poświęcił wszystko, proponuje mu dom opieki. Piotr, jego syn, zareagował inaczej. Już następnego dnia przyjechał z Gdańska do Krakowa z żoną Anną i dziećmi. Tato, wprowadzisz się do nas. Mamy miejsce, a dzieci będą szczęśliwe z dziadkiem. Nie zostawimy cię samego. Kropka. Stanisław siedział w swojej kuchni, obserwując, jak Piotr i Anna pakują jego rzeczy, podczas gdy wnuki biegają po mieszkaniu, śmiejąc się i przytulając do niego. Anna przygotowała mu jego ulubiony żurek, a mała Zosia narysowała mu obrazek z napisem „Kocham dziadka”. Piotrze, powiedział Stanisław tego wieczoru, gdy zostali sami. Czy naprawdę jest dla was miejsce? Tato, ty nas wychowałeś. Teraz nasza kolej. Rodzina to nie tylko dobre chwile. To też wsparcie w trudnych momentach.
Przez kolejne tygodnie Stanisław obserwował prawdziwą naturę swoich bliskich. Jego brat Janusz przysłał mu pieniądze z Wrocławia, mimo że sam ledwo wiązał koniec z końcem na emeryturze. Sąsiedzi z kamienicy przy Floriańskiej przynosili mu jedzenie i oferowali pomoc. Magdalena jednak ani razu się nie odezwała. Stanisław codziennie chodził na spacery po Krakowie. Mijał swoje ukochane miejsca, Planty, gdzie jako młody człowiek spacerował z żoną Mają, Wisłę, gdzie uczył dzieci łowić ryby, Wawel, gdzie opowiadał im o polskiej historii. Każdy krok przypominał mu o wartościach, które starał się im przekazać. Pewnego grudniowego wieczoru, gdy siedział z Piotrem przy kominku w jego domu w Gdańsku, obserwując, jak wnuki bawią się klockami, podjął ostateczną decyzję. Piotrze, jutro jadę do prawnika. W jakiej sprawie, tato? Żeby zmienić testament. Magdalena pokazała mi, kim naprawdę jest. Ty pokazałeś mi, kim być powinien syn. Czy Stanisław podejmie ostateczną decyzję? Skomentuj, czy według ciebie postąpił słusznie, udając bankructwo. Sprawdź, jak kończy się ta poruszająca historia. Stanisław wrócił do Krakowa na początku stycznia. Śnieg już stopniał, a miasto powoli budziło się do życia po świętach. Jego pierwsze kroki powiodły go do kancelarii prawniczej przy ulicy Szewskiej. Panie mecenasie, powiedział do swojego długoletniego prawnika, Andrzeja Wiśniewskiego. Chcę zmienić testament. Prawnik, który znał Stanisława od dwudziestu lat, podniósł brwi. Stanisławie, czy jesteś pewien? To bardzo poważna decyzja. Nigdy nie byłem czegoś bardziej pewien. Stanisław opowiedział mu całą historię, od telefonu Magdaleny, przez udawane bankructwo, po reakcję rodziny. Prawnik słuchał w milczeniu, robiąc notatki. Rozumiem twój ból, powiedział w końcu mecenas Wiśniewski. Ale czy nie chciałbyś jeszcze raz przemyśleć tej decyzji? Magdalena to w końcu twoja córka. Córka, która zaproponowała mi dom opieki, gdy myślała, że jestem na bruku. Córka, która nigdy nie spytała, jak się czuję, czy czegoś potrzebuję. Piotrek natomiast bez wahania zaprosił mnie do swojego domu. To pokazuje prawdziwy charakter.
Nowy testament był jasny. Całość majątku, mieszkanie w centrum Krakowa, oszczędności, akcje w kilku firmach, przypadnie Piotrowi i jego rodzinie. Magdalena otrzyma tylko symboliczną kwotę tysiąca złotych. W dokumencie Stanisław napisał list, który miał być odczytany po jego śmierci. Magdaleno, twoje słowa, nie jestem twoim bankiem, były jak nóż w serce. Udałem bankructwo, żeby zobaczyć, kto naprawdę mnie kocha, a kto traktuje jak źródło pieniędzy. Twoja reakcja na moje udawane bankructwo pokazała mi prawdę. Proponowanie mi domu opieki, gdy myślałaś, że nie mam pieniędzy, to była ostatnia kropla. Piotrek pokazał mi, co oznacza prawdziwa miłość rodzicielska, przyjął mnie do swojego domu bez wahania. Pieniądze idą tam, gdzie jest prawdziwa miłość. Po podpisaniu dokumentów Stanisław poczuł dziwną ulgę. Wrócił do swojego mieszkania przy Floriańskiej i zadzwonił do Magdaleny. Magdaleno, to tata. Oj, tato. Słuchaj, jestem zajęta. Co tam u ciebie? Jak sobie radzisz po tym bankructwie? Radzę sobie. Chciałem ci tylko powiedzieć, że przeprowadzam się do Piotra na stałe. No to dobrze. Będziesz miał lepszą opiekę. Tato, naprawdę muszę kończyć, mam spotkanie. Stanisław odłożył słuchawkę i uśmiechnął się smutno. Nawet teraz, gdy dzwonił do niej pierwszy raz od miesięcy, ona była zajęta. Tego samego wieczoru zadzwonił do Piotra. Synu, czy oferta zamieszkania u was nadal aktualna? Oczywiście, tato. Kiedy przyjeżdżasz? Dzieci już przygotowały ci pokój. W marcu Stanisław definitywnie przeprowadził się do Gdańska. Sprzedał mieszkanie w Krakowie, co dodatkowo zwiększyło jego majątek, i zamieszkał z rodziną Piotra w przestronnym domu na przedmieściach. Życie z wnukami okazało się błogosławieństwem. Mała Zosia każdego dnia przynosiła mu rysunki, a ośmioletni Michał słuchał jego opowieści o starych czasach. Anna gotowała jego ulubione potrawy, a Piotr regularnie zabierał go na spacery nad morze. Stanisław pomagał finansowo w codziennych wydatkach, opłacał dodatkowe zajęcia dla dzieci, wsparł remont domu. Piotr protestował, ale ojciec insystował. To moja rodzina. Chcę być jej częścią, nie ciężarem.
Magdalena dzwoniła sporadycznie, zawsze w sprawach związanych z dokumentami czy formalności związanymi ze sprzedażą mieszkania. Nigdy nie pytała o jego zdrowie, nie rozmawiała z wnukami, nie interesowała się jego nowym życiem. W jeden z ciepłych letnich wieczorów, gdy Stanisław siedział na tarasie, obserwując, jak wnuki bawią się w ogrodzie, a Piotr z Anną przygotowują grilla, poczuł głęboką wdzięczność. Nie za pieniądze, nie za majątek, ale za to, że odkrył, gdzie jest jego prawdziwy dom. Jego telefon zadzwonił. To była Magdalena. Tato, słyszałam, że całkiem nieźle ci się powodzi u Piotra. Może wybrałbyś się ze mną na wakacje do Chorwacji? Moglibyśmy spędzić razem trochę czasu. Stanisław spojrzał na swoje wnuki, które właśnie wołały: dziadek, chodź się z nami bawić. Magdaleno, jestem zajęty. Mam ważniejsze rzeczy do roboty. Po raz pierwszy to on przerwał połączenie. Historia Stanisława to przypomnienie, że prawdziwa miłość rodzicielska to nie pieniądze, ale wzajemne wsparcie, szacunek i obecność w trudnych chwilach. Czasami trzeba udawać słabość, żeby zobaczyć, czyją siłę charakteru można naprawdę liczyć. Czy Magdalena kiedykolwiek zrozumie swój błąd? A może już za późno na naprawę tej relacji? Zostaw komentarz i podziel się swoją opinią o tej trudnej rodzinnej historii. Jeśli podobała Ci się ta opowieść, zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych poruszających historii o rodzinie, wybaczeniu i życiowych lekcjach.